Cześć, witam Was serdecznie. Zaproszę Was na dzień trzeci. Krótka sekwencja dzisiaj stojąca, więc ubierzcie sobie coś wygodnego, albo najlepiej zdejmijcie skarpetki i zapraszam. Stań sobie wygodnie, rozluźnij ramiona, stopy na szerokość bioder, miękkie kolana, nie usztywniajcie nóg. Zamknijcie oczy. Poczujcie swoje ciało. Przenieście ciężar delikatnie na palce stóp, na pięty, jeszcze na palce, na pięty. I ostatni raz na palce, na pięty. Teraz wracając, zostawcie swoje ciało w centrum i powoli otwórzcie oczy, jeśli mieliście zamknięte. Jeśli nie czujecie się w takich pozycjach balansowych komfortowo zamkniętymi oczami, bo kręci się w głowie, bo coś się dzieje, to zostawiajcie zawsze oczy otwarte. Ok, działamy. Wdech, ramiona góra. I wydech, dłonie do mostka. Jeszcze góra, wdech. I wydech. Góra. I wydech. Ok, teraz prawą nogę przekładamy przed lewą. Unosimy ramiona do góry. Zaplatamy dłonie nasze i przeciągniemy się w lewą stronę, do centrum i w prawą stronę. Wróć do centrum, z wydechem rozplatamy dłonie. I zamiana. Teraz lewa przed prawą. Wdech, ramiona góra. Zapleć, przesuń, zaplatając dłonie, przesuń teraz o jeden palec, tak aby zmienić zaplecenie. <clears throat> Przeciągnij się. Prawo, w lewo. <clears throat> Wróć do centrum i wydech, rozluźnij. Ok. Ja stanę teraz bokiem do Ciebie. Wdech, ramiona góra. I z wydechem zejdziemy sobie do skłonu. Puszczamy naszą głowę luźno, barki, ramiona. Jeśli potrzebujesz, nogi zostaw zgięte w kolanach. Zwłaszcza jeśli wykonujesz tą praktykę rano, ciało jest jeszcze wtedy sztywne. I z wdechem wydłuż się, wydłużamy kręgosłup, dłonie możesz oprzeć na piszczelach, możesz nawet wyżej, jeśli potrzebujesz, barki odsuń od uszu, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. I jeśli sięgasz, możesz dłonie oprzeć na macie. I wydech.
Wdech, wydłuż i wydech. Jeszcze raz wydłużamy i wydech. I teraz zostawiamy dłonie nasze na macie. Jeśli nie sięgacie, to możecie tutaj oprzeć dłonie na czymś, na kostkach do jogi, na czymkolwiek, na poduszce wielkiej i spacerujemy. Na zmianę zginamy raz jedną, raz drugą nogę. Spokojny oddech. Jeszcze raz, dwa i trzy. I zatrzymamy. Lewa dłoń zostaje na środku, prawa ręka góra. I spójrz za dłonią. Jeśli nie jesteś w stanie unieść tę dłoń do góry i spojrzeć, połóż dłoń na biodrze. I wraca. I teraz prawa na środku. Zmieniłam znowu zgięcie nóg i lewa ręka góra. Jeszcze raz. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Super. I powoli teraz rozluźniam barki i wracam kręg po kręgu do góry. Ok? To tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo. Pa, pa!